Jasiu, słuchaj mnie uważnie. Mam do ciebie sprawę niecierpiącą zwłoki.
Jo, panie Biały, co to za sprawa?
Jasiu, musimy wykonać diamentowy hełm.
Panie Biały, to strasznie trudne do wykonania, jo. Musimy najpewniej pozyskać odpowiednie narzędzia i specjalny sprzęt, w którym będziemy musieli uzyskać odpowiednie warunki, w tym ogromną temperaturę potrzebną do stopienia diamentu. Bez tego możemy się tam ugotować. Bitch.
Posłuchaj mnie, nie ja się ugotuję. To ja jestem tym, który gotuje. Więc jak? Wchodzisz w to, Jasiu?
Wchodzę, bitch.
Jasiu, ja zajmę się składnikami, a ty oblicz, ile ich będziemy potrzebować.
Barbecue bacon burger.
Barbecue bacon.
Mister Biały, potrzebujemy 1000 centymetrów kwadratowych diamentu. Nasz hełm będzie ważył około 3,5 kg sześciennego.
Nareszcie, Jasiu, mamy diamentowy hełm. Jesteśmy kuloodporni.